No cześć, witam. Ktoś mnie prosił w jednym z komentarzy o to, żebym powiedział coś o materiale, o bolcach, o czopach, które, które dorabiam u siebie. Znaczy toczę je na tej tokarni tu. Sprawa wygląda tak, że jako materiał najczęściej używam osiemnaście H G T, osiemnaście H G M. Jest to materiał do nawęglania, do późniejszego hartowania. Nie przehartowuje się na wskroś, rdzeń czopu zostaje miękki, także nie grozi pęknięciem czopu. Stosowanie stali narzędziowych wysokostopowych nie jest dobrym pomysłem, bo one przehartowują się na wskroś i zwłaszcza jak są otwory w, w czopach, o tak jak tutaj na przykład, to no, potrafi, jeszcze jak dziurki wiercone, potrafi pęknąć. Czop, który pokazuję, jest to czop do e, wału Junaka. Otwór piętnaście, e, długość siedemdziesiąt dziewięć. E, tak wyglądają już prawie gotowe czopy, w sensie na to są ucięte na pile, powstawiane, poplanowane na długość, powstawiane na kiełki. No, w tej chwili pozostaje mi jeszcze jedna opera-, właściwie dwie operacje takie na tokarni, czyli muszę odwiercić otwór. <clears throat> Tutaj wiertło jest. Odwiercam otwór P piętnaście na odpowiednią głębokość, na wiertle jest zaznaczenie. Taka jest kreska, już pokazuję. Nie wiem, czy to będzie widać. Tu mam takie, takie nacięcie niewielkie. O, może, o, teraz widać. W każdym bądź razie do tego miejsca jest wiercone. No nic, pokażę teraz, jak przebiega ten proces. Włączam tokarnię, siedemset obrotów. Już planowanie, złamanie krawędzi na czopie. Dojeżdżam i wiercę. Robię to bez wody, yy, znaczy wodę mam tutaj w zbiorniczku takim. Spryskuję, to zupełnie wystarczy, nie trzeba całej tokarni moczyć. Także co jakiś czas po prostu przerywam i, i spryskiwaczem podaję wodę.
No, także tak to wygląda z tej strony. Ciężko to ustawić. Zbliżam się do nacięcia, które mam zrobione na wiertle. O, dojechałem do końca. Wycofuję. Wiertło sobie wykręcę i schłodzę w wiadrze z wodą. Nie jest ani spalone, ani nic, jest całe, nic się nie dzieje. Tu mam taki przyrząd do robienia nakiełków z tej strony, od, gdzie jest otwór. Wystarczy, że przyłożę, wykręcam. O, otwór wykonany. Czop jeszcze będzie przetaczany po górze, co, co później pokażę oczywiście. Dalsza część całego, całej operacji utoczenia takiego czopu to jest założenie na tokarnię, ponieważ jestem leniuch, nie chce mi się ściągać uchwytu i zakładać bezpośrednio kła, to mam taki gotowy kieł, który chwytam w uchwycie tokarskim. No nie zapewnia on dokładności do setki, ale, ale w granicach błędu, który jest dopuszczalny <clears throat> przy toczeniu, przepraszam, czopów do późniejszego szlifowania. E, mam taki zestaw kieł obrotowy, kieł na stałe, chwycony w uchwycie, tu jest dwusetka uchwyt akurat w tej tokarni. No i tu swego czasu po kupnie tokarni zainwestowałem w kupno uchwytu szybko wymiennego. Wymiana noża to jest, to jest moment, są uszykowane zawsze na tej samej wysokości. Ten nóż akurat to jest do e, planowania, nie za bardzo się nadaje, chociaż można, jak się ktoś bardzo uprze, można. Tu mam nóż e, taki do przetaczania wzdłużnego. E, zaciągam. Nóż jest gotowy, umiejscowiony. No w tej chwili, ponieważ materiał mam trzydzieści cztery trzy, e, muszę sobie ustawić maszynę tak, żeby po przetoczeniu mieć wymiar w granicach trzydzieści trzy przecinek osiem. Nowe czop, znaczy oryginalny czop ma trzydzieści trzy czterdzieści pięć, tam powiedzmy coś w tych granicach. Milimetra oczywiście. No, ustawię maszynę i, I przetoczę. Pokażę Wam, jak to, jak to idzie. Także chwileczkę, bo muszę sobie zrobić miejsce na, na aparat. O, tu mam oczywiście jeszcze jedna rzecz. Tu jest e, czytnik elektroniczny, na którym ustawię sobie wymiar. No i, i będę toczył. Później powtarzalność tego toczenia jest dosyć wysoka. Obroty tysiąc dwieście. Dojeżdżam. W tej chwili zeruję, zeruję e, wskazania i biorę powiedzmy pięć dziesiątych milimetra z tego czopu muszę przetoczyć. O, tak to toczenie wygląda. Ponieważ nie do końca wierzę mikrometrom, najpierw mierzę suwmiarką elektroniczną. O, trzydzieści trzy osiem pokazuje. Proszę, o, taki tu jest odczyt. Teraz wezmę śrubę mikrometryczną, sprawdzę, jaki jest ewentualnie stożek po wytoczeniu. trzydzieści trzy osiemdziesiąt dwa, trzydzieści trzy osiemdziesiąt dwa. Także czop jest gotowy. W tej chwili jeszcze będę musiał odwiercić otwory smarujące. Pokażę sposób, jak to zaznaczyć, jak to później wiercić. I, i to na razie tyle. Toczenie zakończone. Tokarnia oczywiście przynajmniej zgrubnie posprzątana. Używam do tego celu sprężonego powietrza. Łatwiej, szybciej, bezpieczniej. Łoża wytarte po wodzie oczywiście, bo tej wody jednak troszeczkę się dostało. E, tu jeszcze o, Przetarte. Do konserwacji używam takiego mądrego płynu w aerozolu. Ładnie pachnie, ładnie zabezpiecza, działa jako inhibitor wody, czy jakoś tak to się nazywa. W każdym bądź razie łoże jest nasmarowane, tokarnia zabezpieczona. Jeszcze uchwyt trzeba wytrzeć. Yy, ściągamy, przynajmniej odprężam tu, żeby nie było naciągnięte trzymanie noża. Płytki, jakie używam, bo pewnie będzie takie pytanie, N T trzydzieści pięć, praktycznie nie do zdarcia. Do tej pracy, którą ja wykonuję, to wystarcza na bardzo długo taka płytka. Noży posiadam kilka, tych uchwytów jest kilka, tu o, w tokarni na skrzynce umieszczone pod ręką. I to tyle z zakresu tokarni. Teraz przystąpię do zaznaczenia otworów, bo każdy czop od Junaka, tu mam taki wzorcowy czop, jest to czop oryginalny, fabryczny. Według tego wzorca będę zaznaczał teraz, gdzie mają przyjść otwory, no i powiercę te otwory. Do zaznaczania otworów używam starej suwmiarki, która, która po prostu no, no jest stara, do niczego się innego nie nadaje, z blokadą przesuwu. Zaznaczam sobie najpierw pierwszy otwór, ten smarujący. On przychodzi od strony otworu, kreda, zaznaczenie, punktaczek. Dobrze jest też mieć młotek oczywiście w miejscu, gdzie ma przyjść otwór. O, zaznaczam. Mam punktakiem zrobiony otwór, ponieważ otwory smarujące w Junaku przychodzą w tej samej linii, to żeby nie ściągać pięć razy tego samego. Biorę jeszcze drugą suwmiarkę już, która, która też nie do końca jest sprawna. Zaznaczam sobie odległość, w której mają być pozostałe dwa otwory. Nakreślam jedno puknięcie. Ten rozstaw tych otworów to jest taki, no w zasadzie może nie, że dowolny, ale zbliżony do, do oryginału. Mam zaznaczone punktakiem. W tej chwili tylko wiercę, poznaczę te wszystkie czopy i pokażę później, jak wiercę. No jeszcze przed wierceniem otworów yy, mam poznaczone oczywiście, będę nabijał znaczek firmowy, coś takiego.
Od tyłu, od drugiej strony puknięcie. O. I w ten sposób zaznaczony czop. Wiem, że jak wróci do mnie, to to jest mój po prostu. Za chwilę przejdziemy na wiertarkę, pokażę, jak wiercę otwory. E, jesteśmy na wiertarce. Czop, pryzmo, wiertło. No i wiercimy otworek. Gotowy. Robię go troszeczkę większym o pół milimetra od oryginału. Tutaj daję czwórkę, trzy i pół jest w oryginale. Po prostu no, ten otworek może być akurat większy, te dosmarowujące później są dwa i pół i takie też będę robił, także chwila. No, wiertło wymieniłem na, na mniejsze, na, to jest dwa i pół. I wywiercimy teraz otworki smarujące te boczne, znaczy, o, przepraszam, na środku. Przepraszam, że się chwieje ten obraz, ale niestety wiertarka chodzi, otwory są wywiercone, jeszcze tylko pofazowanie, to też pokażę, na czym to polega. Teraz jeszcze trzeba tutaj te krawędzie połamać, tak już przy Junaku może niekoniecznie, ale przy innych czopach, które mają do smarowania, zawsze fazuję te krawędzie, żeby nie były ostre, żeby węgiel jak wniknie, żeby nie, nie było to kruche takie bardzo mocno, bo, bo biegająca w cudzysłowie rolka potem może później wyłuszczać. Także robię to w ten sposób, że biorę większe wiertełko i z ręki normalnie o, robię tego typu fazę. Także tak to wygląda. Mam tak jakby obsesję na tym punkcie, bo widziałem już czopy, które, które po prostu W miejscu, gdzie był otwór i, i później biegała rolka, potem to, to się wyłuszczało, sypało i trwałość takiego złożenia jest znikoma. No mówię, w przypadku Junaka to, to nie ma większego znaczenia, bo, bo Junak tu ma akurat pierścień. E, teraz jeszcze zrobię tą łezkę taką słynną tutaj, zresztą w oryginalnym czopie też ona jest. O, większe wiertło. O, coś takiego, coś takiego zrobione, tak jak w oryginale na czopie. Czop jest gotowy do oddania do nawęglania. Nie wiem, czy mówiłem, czy nie. W każdym bądź razie nawęglam, każę nawęglać albo zlecam nawęglanie na głębokość minimum zero przecinek siedem zero osiem milimetra na stronę, ale tyle musi być po oszlifowaniu na wymiar gotowy, z tego względu, żeby rolka nie wyduszała węgla, bo rdzeń w takim czopie nawęglonym jest po hartowaniu miękki. Ja tu <clears throat> zawsze jak oddaję, to, to każę nawęglać na minimum jeden, dwa, jeden przecinek dwa milimetra na stronę. Wtedy mam pewność, że jak zeszlifuję czop o cztery dziesiątki czy o trzy dziesiątki, to, to twardość nadal mam dosyć sporą, bo, bo w granicach zero przecinek dziewięć na stronę, także zupełnie wystarczy. I stąd może to, że, że te moje czopy, czopy ode mnie dosyć rzadko ulegają zniszczeniu, wyduszeniu. No bywa oczywiście, że materiał, materiał ma jakąś wadę, który ja niestety nie jestem w stanie określić, znaleźć, widzieć, ale to już jest rzadkość. To tyle na temat, jak się wykonuje czop, przygotowuje do, do tego, żeby później można było go obrobić. No do usłyszenia.